Szanowni Państwo, witam serdecznie na dzisiejszym spotkaniu, podczas którego za chwilę z rąk pana burmistrza jednostki naszej gminy włączone do KSRG otrzymają zakupiony przez Urząd Miasta i Gminy ten oto sprzęt. Chciałem serdecznie podziękować panu burmistrzowi za to, że znalazły się środki finansowe na zakup tego sprzętu, że pamięta się o nas, o naszych potrzebach. Myślę, że takie zakupy będą jeszcze kontynuowane. Mam taką nadzieję, jestem przekonany, że takie zakupy będą jeszcze kontynuowane. Serdecznie dziękuję.
W uznaniu za ogromne zaangażowanie druhów ochotników, którzy bez względu na porę dnia, na pogodę niosą pomoc naszym mieszkańcom, Rada Gminy postanowiła wyposażyć nasze jednostki z Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego w dodatkowy sprzęt. Dzięki dobrej pracy urzędników udało nam się pozyskać z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie nowoczesny sprzęt. Pozwoli on bardzo sprawnie działać naszym jednostkom w akcji. Także bardzo serdecznie dziękuję Wojewódzkiemu Funduszowi Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Dziękuję naszym strażakom ochotnikom za służbę oraz Radzie Miejskiej za przyznanie tych skromnych środków, ale bardzo ważnych dla naszych strażaków ochotników.
Jest to zabezpieczenie właśnie przed tym i tutaj jest duża powierzchnia i ten wir powstający w wyniku zasysania nie jest głęboki, tylko rozchodzi się powierzchniowo.
Jednostka od 2005 roku jest w systemie ratowniczo-gaśniczym. Dzięki właśnie dobrej współpracy z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej, z Wojewódzką Komendą Państwowej Straży Pożarnej, jak również z samorządowcami jesteśmy doposażani co roku w sprzęt specjalistyczny. Także nie możemy narzekać, jeżeli chodzi o współpracę i udział akurat tych instytucji w naszym doposażeniu w sprzęt.
Jednostka OSP Zagórz otrzymała nowoczesną pompę typu Niagara M8x8. Jest to pompa pływająca, doskonale nadająca się przy akcjach powodziowych. Oprócz tej pompy otrzymaliśmy również dwa radiotelefony nasobne Motorola GP360. Bo współpraca naprawdę układa się bardzo dobrze. Nie jesteśmy odsyłani z kwitkiem, jeżeli są jakieś potrzeby.
Nasza jednostka jest w systemie krajowym.
Od 1997 roku otrzymaliśmy dzisiaj pompę membranową. Z samorządem lokalnym układa nam się, uważam, współpraca dobrze. Tak samo nam się układa dobrze współpraca z Państwową Strażą Pożarną, bo jednostki, które są włączone do systemu KSRG, to są jakby pierwszy rzut Państwowej Straży Pożarnej.
Jakie są jeszcze potrzeby? O czym może marzyć strażak z terenu gminy Zagórz?
Rozmawialiśmy z panem burmistrzem, planujemy, gdy tylko będą jakieś środki, zakupić sprzęt ochrony osobistej. Jest to bardzo potrzebne, ponieważ ten sprzęt zużywa się przy akcjach, przy pożarach i mamy nadzieję, że pracownicy z gminy pomogą napisać wniosek.
Tak, to jest taka specjalna klamowa do takich już naprawdę.